Siemaneczko wszystkim, witam Was po dłuższej przerwie. Z tej strony Konrad z kanału W Roli Głównej. Słuchajcie, nie wiem kto dłużej czekał na ten moment, ja czy Wy, ale w końcu się to stało. Jeszcze może nie nabyłem nie wiadomo ile sprzętów, ale rozmawiałem już z panem, który dzierżawił moje pole. Wypowiedziałem mu już, można powiedzieć, dzierżawę. W tym roku ten oto właśnie kawałek ziemi, który kupiłem razem z działką, będzie już użytkowany przeze mnie. Jest trochę późno, bo już jest końcówka września i dopiero wchodzę z orką, no ale niestety inne sprawy mnie trochę powstrzymywały. No i też nie spieszy mi się, bo dopiero na wiosnę będę siał. W tej chwili rozglądam się za jakimś siewnikiem, także spodziewajcie się w niedługim czasie. Czy w niedługim, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy. W każdym razie przed wiosną jeszcze. Spodziewajcie się, że będzie niedługo siewnik. Jaki jeszcze nie wiem, ale coś się znajdzie. No i jak widzicie, weszła nowa czapeczka. Kiedyś wziąłem udział w konkursie, brat mnie namówił, wygrałem skrzyneczkę, no i taką czapeczkę. Ale nie to jest tematem dzisiejszego odcinka. Dzisiaj będziemy orać i jeszcze chciałem wam się pochwalić znaleziskiem. Nie wiem, czy wam wspominałem, czy nie. Kiedyś mój wujek miał gospodarstwo, no ale tam wszystkie te PGR-y, SKR-y zaczęły upadać. No i on też tam się wkurzył, powiedział dość i wyjechał za granicę. Ale sporo rzeczy zostało. Tylko że gdzieś to tam w szopkach było poprzykrywane, pochowane. Nikt tego nie szukał, nikt nawet nie wiedział, nie pamiętał, że takie coś leży. I pewnego dnia przeszedłem się do jednej z takich szopek i co ja tam znalazłem? Ano znalazłem takie cudo. Znalazłem krój. Widzicie, w jakim jest stanie, prawda? Powiedzielibyście, że on około 30 lat leżał w szopie narażony na korozję? No ja też bym nie powiedział. On był do tego stopnia dobrze zachowany. Był do tego stopnia dobrze zachowany. No jest troszkę tam po kamieniach już lekko pokrzywiony gdzieniegdzie, ale był do tego stopnia dobrze zachowany, że nawet się pierwszego dnia już skaleczyłem tym oto ostrzem. Niemniej jednak bardzo mnie ucieszyło to znalezisko, bo kupić takie coś, no to no ja wiem, tam ze 100-150 zł trzeba by było co najmniej dać. W każdym razie to były ceny, jak ja patrzyłem.
Także powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony. No i z tym pługiem może nie jest jakiś duży, ale się fajnie prezentuje. No jak widzicie, trójek jeszcze nie mam. To jest w dalszej fazie rozwoju gospodarstwa, ale na razie dwójeczki powinny mi wystarczyć. Próbuję sobie tutaj odorać skipkę z jednej, z drugiej strony i ustawić jakoś w miarę pług. Jak ustawię, to się zobaczymy z powrotem. Dobra, jakoś wstępnie ustawiłem ten pług. Nie wiem szczerze mówiąc, czy dobrze, czy niedobrze. No, mam nadzieję, że nie będziecie mnie hejtować, bo to nie o to w tym wszystkim chodzi, ja się dopiero tu wszystkiego uczę. Kiedyś się orało, ale to był, można powiedzieć, taki malutki kawałek, gdzie to grabkami się poprawiło i było dobrze, nie? Teraz dopiero zaczynam, próbuję zaczynać na taką, można by to określić, większą skalę. Niemniej jednak już tam dwa przejazdy zrobiłem. Wydaje mi się, że może ideału nie ma, ale jakoś to źle nie wygląda. Zobaczymy, jak to będzie szło.
I'm ready for your love tonight. Gotta feel it, gotta feel it in the air. This love just take me higher. Gotta feel it in the air.
Niby nieduży kawałek, ale dwójkami to jest trochę mordęga. No niemniej jednak skończyłem kaleczyć to rzemiosło i jak wyszło, tak wyszło. Jakiejś szczególnej wagi do tego nie przywiązuję. Dlaczego? Ano z trzech prostych względów. Po pierwsze, no była to moja tak naprawdę pierwsza taka większa orka. No nie liczę tych 10 arów, co były tam u rodziców za płotem. Także to była moja taka pierwsza, większa orka. Dopiero się uczyłem tego wszystkiego. Po drugie i tak będzie to na wiosnę uprawiane, więc myślę, że na początek taka nauka no raczej nie pójdzie w las. No i trzecie, najważniejsze mi się wydaje, trzeba będzie chyba lemiesze wymienić, bo tak spojrzałem, no to one już są tam okrąglutkie na końcach. Nie twierdzę, że jeszcze roboty nie zrobią, ale jeżeli jest możliwość, już tutaj nie mają za bardzo, że tak powiem, ataku. Jak myślicie, no raczej trzeba to wymienić, nie? Też mi się tak wydaje. Dobra, to ja lecę. Ha, jeszcze jedna rzecz. Oram sobie, oram, czy tam orze, jak tam kto woli. I co ja znajduję na polu? Dom, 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 dom. Takie bydle mi się trafiło. Słuchajcie, dobrze, że była łyżka. Bo tak, no mniej więcej tak jak widzicie, nie? Tu jest mokre i tylko ta część wystawała. Mówię, no to kamyczek, no to sobie go wrzucę, nie? Ale gdyby nie łyżka, to bym za cholerę tego nie wytargał. Myślałem, że wam nagram, ale kurde, jest trochę późno też już. I do pracy jeszcze jadę, za pół godziny chyba mniej więcej. A jeszcze muszę wrócić i już nie chciałem się bawić też z kamerką. A poza tym mi bateria padała. W sumie nadal mi pada. Także ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pokażę wam, Co w tej chwili jest na działce. Teraz niestety nie zdążę Wam już pokazać, bo tak jak mówię, spieszę się trochę, ale myślę, że to nie wiem, za dzień, dwa podejdę, jak pogoda w miarę fajnie będzie słoneczko, będzie ładnie widać, to Wam pokażę, na jakim jestem etapie. Dobra, trzymajcie się. Na razie.